Hejka, wreszcie znalazłem chwilkę, żeby wam nagrać takie krótkie video, jak wymienić poduszki amortyzatorów, te u góry co są, bo przy skręcaniu w lewo lub w prawo jest taki dziwny dźwięk, jakby coś przeskakiwało. To jest na 99%, że te poduszki tutaj, łożyska tam są i one są już uszkodzone i dlatego tak się dzieje przy skręcaniu. Hondy mają ten właśnie problem, że w nich się to dzieje co jakiś czas. I bierzemy się za robotę. Wyciągamy taką klapkę, tutaj jest taka klapeczka. Oczywiście można to zrobić i ściągnąć całe te podszybie, ale ja tego nie chcę robić, bo to są kołeczki, wszystko później się pouszkadza, wycieraczki nie będą chciały zejść, szkoda czasu. Wyciągamy to, chwilę zabawy, wyciągamy tutaj jedną, do góry troszeczkę, no i bez problemu można kręcić. Uważajcie, żeby wam się nie zaczęła obracać, popsikajcie czymś i dopiero próbujcie odkręcać, bo jak się wam będzie obracać, to musicie przecinać, wiele, później dużo zabawy jest. A zaraz pokażę resztę, co trzeba. Trochę było walki z łącznikiem stabilizatora, oczywiście muszę kupić nowy, bo ta za Chiny nie chce iść, oczyściłem, nie idzie i koniec, stoi w miejscu. To na dole mi się udało odkręcić, wyciągnę cały amortyzator, później go wyciągnę i włożę nowy. Będę musiał kupić nowy. Tutaj rozpina się przewód hamulcowy, to jest ten przewód od ABS-u i dwie śruby, dwie główne śruby od MacPhersona. I możecie odkręcić półośkę, jak jest zapieczona, to nie ruszajcie. Delikatnie na trytytkę czy na jakiś tam linkę sobie podpiąć tutaj pod coś, pod zawieszenie i będzie się trzymać, bo już tak jedną stronę zrobiłem bez problemu. Jeszcze jedna ważna uwaga. Tutaj jest taki ogranicznik. O, żeby sprężyna górna dotykała tego ogranicznika, a na dole się blokuje tu. Żebyście pamiętali, bo jak będziecie skręcać, to i tak będzie później wam pukać, bo będzie sprężyna się ruszać. Pokażę wam na starym. O, to jest stary. O, tu musicie włożyć za sprężynę i ona się blokuje w tym miejscu. W tym miejscu. Tutaj. O, teraz będzie widać. W tym miejscu się blokuje i tyle. Nie jest w złej kondycji te, ale drugie jest gorsze. Co, amorek wyciągnięty. Pamiętajcie o tej strzałce. Widzicie? I on idzie, zawsze sobie patrzcie, jak tutaj macie wejście na zwrotnicę, to żeby to była to w linii i tutaj te strzałeczki były z przodu samochodu, w jedną stronę samochodu i w drugą stronę. Jeżeli to da się odwrotnie, to może mogą być jakieś problemy. No, oczywiście to może przekręcić, ale mówię, zwracajcie na to uwagę, żeby to było mniej więcej w linii prostej z tym. Tak o. No i co, zaraz zakładam. Oczywiście łącznik stabilizatora poszedł do śmieci niestety.
Nie dało rady go za żadne skarby, było tak pordzewiały, że mówię, nie będę się z nim bawił, kupię jutro nowy, założę nowy i żaden problem.